Moi drodzy, zobaczcie. Wielka Księga Galapagos. Merveille île Galapagos. La découverte d'un monde extraordinaire. Piękno, wyspa Galapagos i odkrycie świata. Mm, extraordinaire, to jakby to przetłumaczyć? No, jakiś inny świat. W każdym bądź razie wysp, chodzi o wyspę Galapagos, jak widzicie na pierwszych okładkach. Mamy, oprawa jest taka oczywiście twarda oprawy. Tak wygląda z boku książka, tak wygląda od tyłu. Ja zawsze pokazuję. No, jest taka długa, jak widzicie, ma taką okładkę jeszcze oprócz tego, taką śmieszną, ładną. Oczywiście tutaj kurz mi się dostał, bo książka długo nieużywana, ale to nic. A później po, po nagraniu filmu to będę musiała ją wyczyścić ładnie. W każdym bądź razie, jak widzicie, każda książka ma taki, taką kartkę, ewentualnie noty można zrobić. No i tutaj pokazane Merveille île Galapagos. Jak widzicie, te żółwie galapagoskie. Już widać, kto napisał. Bardzo fajnie opisany. Zwierzaki ładnie pokazane. To, że spis treści to w każdym. O, wulkany są. Widzicie? O, proszę bardzo. Ja przeważnie jak Wam pokazuję, to jak widzicie takie książki albumowe, one się fajnie, je się fajnie ogląda, bo można sobie oprócz tekstu, można sobie poczytać, oprócz tekstu można sobie zobaczyć obrazek. Zobaczcie, co na wyspach Galapagos rośnie. Tutaj jest pokazane. Takich żółwi to, te żółwie to widzicie, jakie piękne są na wyspach Galapagos.
To są żółwie słoniowe bodajże. W każdym bądź razie, jak widzicie, takich to nie ma w sklepie, prawda? No i nigdy nie będzie. O, flamingi. Znowu foki. Takiego ptaka to już widzieliście w takich yy, tych przyrodniczych filmach. O, zachód słońca. Zobaczcie, jakie to jest piękne. Tu znowu warany się wygrzewające. Des îles spectaculaires, czyli wyspy takie spektakularne. A tutaj małe wysepki. Jest więcej tych wysp. Widzicie na mapie. Ale głównie chodzi o Galapagos. Darwin. Tu chodzi o ptaki. O, widzicie zwierzęta, ludność. Pewnie naukowcy. O! Sieć się załapał jakiś rekin. Le littoral, czyli litoral. Um, no w tych wyspach. O, widzicie, jakie śmieszne zwierzaki są. To są warany, chodzi o warany. Bardzo niebezpieczne one są ponoć. Widzicie, książka jest długa i dlatego po prostu muszę... Znaczy, książka jest długa i dlatego tak manewruję, ale tak to normalnie mogłabym... O, widzicie, jakie piękne kraby? Kraby, krabiki. <laughs> Kormorany, te nieloty. O, jaka fala. Jak tsunami. Tutaj przy zachodzie słońca znowu. Piękne obrazy. Ping-, te wyglądają jak pingwiny, pingwiny, a to są ptaki. Widzicie? Ale długo nie widziałam tej książki. Coś pięknego. Po latach sobie obejrzeć. A przy tej okazji nagrać.
O, foki. To jest z czasów, kiedy jeszcze były wyspy, kiedy foki na ląd wychodziły. A teraz to już niestety tego. No jeszcze może na wyspach Galapagos. No tu jakiś brud. Pewnie, pewnie kiedyś coś się ubrudziło. O, widzicie? Lwy morskie. Raje. La man sous-marin. Yy, man sous-marin. Czyli jak to by przetłumaczyć? No nieistotne. O, widzicie, jakie piękne rozgwiazdy, jakie ryby. O, piękne są. Tu jakaś ryba balon. Taki, takiej ryby to nie zobaczycie. Nawet chyba w akwarium gdyńskim. Wątpię, że macie, że tam jest, ale może. O, to jest pingwin pod wodą. A tu mamy żółwie. Zobaczcie, żółwie morskie. Tu pokazane, jakie ślady na piasku zostawiają. Poszła do wody. Zniosła jaja, poszła do wody. E, tutaj jakieś ptaki nieloty. To te o, waran. L'intérieur brûlé par le soleil. Środek spalony przez słońce. O, zobaczcie, jakie kaktusy. Jakie kaktusy tam mo- mo- mogą roś-, róść, rosnąć. A tutaj mamy, o, widzicie, o, piękne ptaki budowniczowie chyba. O, budują gniazda. Tutaj też. Widzicie? A tutaj te słynne flamingi. Flamingi to widzieliście, w każdym zoo są flamingi. Nie muszę tłumaczyć, o tu zobaczcie, jakiś, o, jaki piękny owad. O, żółw olbrzymi, tak zwany słoniowy. Mamy te piękne warany znowu.
Tutaj wąż, jak warana zjada. A wulkan. Wulkany tylko się. Sommet volcanique, czyli takie szczyty wulkanów. O, zobaczcie. O, jakieś roślinki. Jednak nie jest tak źle na tych wyspach Galapagos, bo coś tam rośnie, jakieś życie. Na to wychodzi, że jest dużo życia. O, widzicie? To jest piękny obraz. O, widzicie, jakie piękne żółwisko. A tutaj sobie liście. Zobaczcie, to są liście natury. Pokażę Wam, to są liście klonu, ale kiedyś Wam to pokażę. Będę też takie rzeczy nagrywać, także pokażę, jak to suszyć. Ja kładę po prostu do książki, jak widzieliście. O, zobaczcie, jaki fajny obrazek. Duży żółw i mały żółw. Świeżo wykluty. Jakaś mamusia z dzieckiem żółwim. <laughs> Albo tatuś. <laughs> Żartuję, a zobaczcie, piękny widok, nie? Lieu de rencontre océanique. Miejsce spotkań oceanicznych. O, widzicie? Się spotykają. Mamy żółwia morskiego. Proszę bardzo, tutaj jest pod wodą zwierz, rekin młot. Tutaj też. To wszystko chodzi teraz już o spotkania. Jak się zwierzęta spotykają. Niektóre łączą się w pary na całe życie, a niektóre tylko na krótki okres. Jak widzieliście, piękna książka, bardzo ładnie również opisana. Jest też, występuje w innej wersji.
O, jest troszkę uszkodzona, ale dobra, mniejsza z tym. W każdym bądź razie, jak widzieliście, bardzo ładnie opis był i bardzo ładnie pokazane są zdjęcia. Bardzo dużo zwierząt, bardzo dużo obrazków i można również się coś o tej wyspie dowiedzieć. Także życzę miłego oglądania. Łapki w górę i do kolejnego wideo, moi drodzy.